Dzień dobry, witam Państwa bardzo gorąco i serdecznie. Zaczniemy od kawału. Przychodzi facet do restauracji, siada przy stoliku, podchodzi do niego kelner i pyta: szampan? Nie, szyżomu. Jest z nami pan Paweł.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Na potrzeby dzisiejszego wyjątkowego spotkania zmieniliśmy trochę formułę. Jest pan jedynym zawodnikiem, dostaje pan jedno pytanie i będzie pan odpowiadał do momentu, aż nie udzieli poprawnej odpowiedzi. Jeżeli ta odpowiedź będzie poprawna, dźwięk pojawi się taki. Jeśli będzie błędna, dźwięk będzie taki. Czy wszystko jest jasne? Zasady są zrozumiałe? Zadaję pytanie. Kogo lub czego nie może zabraknąć na koncercie Łony i Webbera?
Łony i Webbera. Sceny. Kabli. Groupies.
Nie, to nie są poprawne odpowiedzi.
Miles Davis zwykł mawiać, że pogody, ale pewnie skoro nie pogody, to alkoholu.
To też nie jest poprawna odpowiedź.
To już nie wiem. Nie?
The L, the O, the N, the A, the L, the O, the N, the A, it's one nine. It's one nine. The L, the O, the N, the A, the L, the O, the N, the A, it's one nine.